Dzisiaj tak nie mogliśmy sobie poradzić z pick and rollem, mieliśmy z tym problem. A duży, w szczególności gdzie są gracze, którzy się nie wahają przy rzucie i za bardzo nie ma od kogo pomóc. A gdzie mieliśmy z tym problem, ale też słabo zaczęliśmy, jakaś taka nerwowość się wdarła, nie wiem, czy może w koło ta otoczka presji, że nie możemy przegrać meczu u siebie z tymi drużynami, z którymi nadal walczymy o te play-offy. Stąd się wyrodziła taka sytuacja, że nie możemy skończyć kontry, nie potrafimy skończyć. I tego trochę zabrakło, bo mogłoby się mecz ułożyć, uważam, troszkę inaczej w pierwszej połowie. A tak? A Rosa HydroTruck pokazał charakter, wrócili do spotkania, no i napsuli krwi. No, tylko dzięki Bogu, że chłopaki dużym charakterem i wolą walki i sercem wyrwaliśmy to spotkanie i później troszkę więcej spokoju, to w końcu dotarło, może opadły te emocje troszkę więcej i stąd lepsze decyzje w ataku i to nam dało zwycięstwo dzisiaj.
Tak naprawdę wydarliście ostatnimi akcjami, defensywą tutaj kilka przechwytów, to były chyba kluczowe akcje meczu.
Nie, no jasne, no mówiliśmy sobie, zaczęliśmy, że będziemy agresywni, a tego nie byliśmy. Znowu nam kolejny mecz, skakali nam po głowach, a to są takie detale, które nie są żadnymi taktycznymi rzeczami. No po prostu trzeba zastawić swojego gościa, a to mamy zaraz kolejny z tym problem, stoimy i się patrzymy, no tak nie może być.
My najbardziej cieszymy się z dwóch punktów, graliśmy u siebie bardzo ważny mecz i to się liczy, a nad stylem będziemy cały czas pracować.
Właśnie skuteczności też trochę brakowało.
No tak, no to jak pan mówi, to był ciężki mecz, dużo, dużo nerwów i gdzieś tam się pogubiliśmy, szczególnie jak stanęli z zoną. Kompletnie straciliśmy rozum i przestaliśmy grać, bo mówię, fajnie zaczęliśmy, zbudowaliśmy przewagę i potem gdzieś ta ich obrona strefowa wybiła nas z rytmu i oczywiście fatalne wejście w trzeciej kwarcie, gdzie zniwelowali całą przewagę i to się nie może powtórzyć.
Myślę, że właśnie w czwartej kwarcie przyszedł taki moment, kiedy się spięliśmy i właśnie w defensywie mieliśmy kilka łatwych punktów, ale też w ataku zagraliśmy kilka dobrych akcji i dowieźliśmy to zwycięstwo do końca.
Tak naprawdę po przerwie to szło jak po grudzie.
No ten mecz był generalnie ciężki, też słabo zaczęliśmy, nie graliśmy dobrze w ataku, ta piłka nie chodziła tak jak powinna na początku, ale takie mecze też się zdarzają, także najważniejsze, że wygraliśmy, to zwycięstwo było dla nas bardzo cenne dzisiaj.